Witam, witam w kolejnym odcinku z serii Let's Play Atlantis 2 Beyond Atlantis. Tak jak pamiętacie, w ostatnim odcinku miałem ogromnego fuksa z zagadką. Tą pierwszą, gdzie po prostu szukaliśmy między pagodą, górą, rzeką i równiną. Potem rozwiązaliśmy inne zagadki z perłą i porozmawialiśmy z mistrzem Tan. No to teraz wchodzimy do piekła. Trzymajcie się, bo potrzebujecie. Jak to mówił stary Dante, lasciate ogni speranza o voi chi vi entrate. Witajcie w piekle. No cześć.
Przepraszam.
Tak?
Przychodzę po grzyb nieśmiertelności.
Z.
Co proszę?
Proszę o formularz.
Nie mam nic takiego.
W takim razie tracimy tylko czas. Nie ma formularza, nie ma grzyba.
Chodzi panu o to, że muszę wypełnić formularz.
Nie, proszę zdobyć formularz z odpowiednią pieczęcią.
Rozumiem. Mógłbym prosić o formularz, żebym go mógł później podbić.
Tak.
Okej, no to dostaliśmy formularz, który musimy wypełnić. Dobra, może porozmawiamy dalej.
Przepraszam.
Tak?
Czy zna pan nieśmiertelnego mistrza Tana?
Czy przedłożył już swój formularz?
Wątpię.
To chyba wszystko wyjaśnia, prawda?
Najgorsza rzecz biurokracja.
Przepraszam. Co to za dziwne stwory latają wokoło?
Aplikanci podbijający swoje formularze.
To ludzie?
Byli ludźmi, kiedy tu przybyli.
Śmieszne.
Przepraszam.
Co znowu?
Czy mógłbym się dowiedzieć, co dokładnie mam zrobić z formularzem, który dostałem?
Proszę przynieść go z powrotem po uzyskaniu odpowiedniej pieczęci.
To wiem, ale proszę mi powiedzieć, jak uzyskać tę odpowiednią pieczęć.
Definicja formularza z odpowiednią pieczęcią została podana w paragrafie 27, rozdział 12, ustęp 53.
Czy mógłbym prosić o przytoczenie tego paragrafu?
Formularze należy zaopatrzyć odpowiednią pieczęcią.
Pff, ale pomoc. No dobra, no to jak mamy zrobić z tą pieczęcią, gdyż nawet nie wiemy, od kogo trzeba mamy zająć? Proste, musimy najpierw iść na lewo i spotkamy taką dziewczynkę, która nam pokaże, co mamy dokładnie zrobić. Tylko że muszę ją znaleźć chwileczkę. Już trochę zawsze to było z tym robotem, z tym szukaniem.
O, jest.
Darowałeś mi życie. Beze mnie moje dzieci także czekałaby śmierć.
Widzicie, o to chodziło właśnie z tym zagadką wilka. Uwaga, bo bardzo często na wachlarzu są inne, jest po prostu losowe, więc musicie mieć troszeczkę szczęścia, żeby trafić albo do podobne do mojego, albo które po prostu trafi się na wasze kategorie. Tutaj mamy konia, wilka i smoka. Radzę to zapisać, na przykład na moim to co mamy. No i po prostu na waszym też, bo każdy, który pójdziemy, po prostu da nam inny rysunek. Chwileczkę, sekundkę. Wezmę kartkę. Okej, koń. A tutaj miałem ołówek, kurde, szukam jak debil. Więc tak, czerwony koń. Radzę zapisać też kolory, bo dlatego, że każdą z pieczęci będzie innego koloru. Niebieski koń, wziąć tygrys i czerwony smok. Nie pamiętam, gdzie one są, więc będziemy musieli troszeczkę zrobić błędu. Więc się nie martwcie, jeżeli trochę będę ten, bo tak jak widzicie, wszędzie można je znaleźć. No i dajemy im, oni nam upieczętują.
Następny.
No i co dostaliśmy? Konia. Nie, smoka. Ale to nie jest ten smok, który my potrzebujemy, więc po prostu już mamy ten taki fail z formularzem. No to teraz jeszcze nie oddam, gdyż ja chcę wam sobie znaleźć wszystkich tych, których będę musiał iść, żeby rozwiązać te wszystkie, tak powiedzmy, zagadki. Tak jak widzicie, my też jesteśmy tymi duchami. O, widzicie, macie nawet do góry nogami, gdyż będą takie schody, co pozwolą nam wejść. Okej, no to dajemy mu.
Następny.
Co dostaliśmy? Dostaliśmy czerwonego smoka. Więc czerwony smok będzie tam, gdzie jest pies. Okej, no to już wiemy. No i teraz trzeba pójść. Po prostu znaleźć jeszcze więcej. Pamiętajcie, że jak jest pełna ta lista, nie możecie nic zrobić, więc po prostu wtedy oddajemy ten list. No i będziemy musieli prosić o nowy formularz. To już byliśmy, więc po prostu pójdę tam w tamtym miejscu. Albo tutaj najpierw. Pójdźmy do szczura. Może ona będzie miała jeden z naszych, co jest nam potrzebne.
Następny.
Co dostaliśmy? O! Dostaliśmy czerwonego konia, więc tu jest u myszy. Już, no, 2 z 3. No to brakuje nam jeszcze jednego. No to my teraz idziemy oddać formularz, co niestety nam nie wyszedł. Nie możemy prostować z innymi, bo po prostu nam jest zapełniony. Więc po prostu sobie idziemy i go oddajemy. I mówimy, że nam dał nowy formularz.
Niby co mam zrobić z tym czymś?
Nie rozumiem. Coś jest nie tak?
Czy coś jest nie tak? Przecież tu nie ma odpowiedniej pieczęci.
W takim razie, jak mam to podbić?
Odpowiednio. Trzeba to zrobić jeszcze raz. Proszę. Oto nowy formularz. Proszę przyjść z odpowiednią pieczęcią. Z odpowiednią.
Trujący dupa. No dobrze, no to my idziemy. No i trzeba znaleźć jeszcze tę jedną formułę. Ja spróbuję trochę iść na szczęście. Więc po prostu idziemy najpierw do myszy, gdyż ona jest pierwsza. Oddajemy jej formularz.
Następny.
Czekajcie, nie może się popieprzyłem. Nie, dobrze jest. Mysz. No to teraz spróbujemy iść do góry. Może to ten będzie miał tą pieczątkę, która mi jest potrzebna. O niebieskim tygrysie.
Was.
Tak, trafiłem fuksem, ale miałem fuksa, to miał koń. No to teraz wracamy do psa. Jak dostaniemy z psa, będziemy mieć skończony nasz quest. No to wracamy. Psa mieliśmy po tamtej stronie, jeżeli się nie mylę. No, mu dajemy formularz.
Następny.
No i wracamy do naszego...
Wygląda na to, że pieczęć jest dobra.
To dobrze. Czy teraz mogę dostać tego grzyba?
Oczywiście. Po co od razu ta nieuprzejmość? Przecież nie proszę o dużo, tylko trochę cierpliwości i zrozumienia, prawda?
Tak, oczywiście.
Proszę.
No i proszę, to mamy grzyb nieśmiertelności. Tak jak widzicie, piekło nawet w naszych czasach to można nazwać, że to jest prawdziwe piekło. O, lol, cześć. Tak jak niestety, nawet tutaj jest niestety takie piekło, ale to chyba wszędzie. Zrozumienia. Szukaj 5 lat takich główienek, żeby po prostu zasatysfakcjonować coś, co politycy nie chcą robić żadnych urazów. Po prostu nie chcą im się robić. Dobra, no to my dajemy grzyba.
Ach, Mój grzyb. Mistrzu Wej, jesteś najsprytniejszym ze śmiertelników.
Schlebiasz mi, mistrzu Wej. A tak wracając do demona cienia...
Demona cienia? Demon cienia, powiadasz. Nie wiem, czy będę ci mógł pomóc.
Czy muszę przypominać o naszej umowie?
O umowie? Mieliśmy jakąś umowę? <laughs> Oszukałem cię, prawda? Nie, nie, nie zapomniałem, mistrzu Wej. To bardzo proste. Musisz położyć na cieniu węża, a potem go uwolnić. To znaczy węża. I w ten sposób zakończyliśmy całą sprawę.
Trochę proste. Dobrze, no i myśmy dostali latarnię, w którym mamy tego węża. No i teraz po prostu musimy się pozbyć tego demona z cienia. No to my wracamy do realistyczności. Po prostu teraz co trzeba zrobić? Tutaj zostawiliśmy naszą piłeczkę i trzeba wrzucić ją jeszcze raz. Tutaj nie będę powtarzał tego, bo już mamy tą samą animację. No i idziemy. Powtarzam jeszcze raz na wszelki wypadek. Jeżeli byście wzięli tą drugą opcję w taki sposób, nie dostalibyśmy tego wachlarza, więc radzę skierować na niego to.
Doktorze Wej, mnisi z purpurowego przybytku są twoimi dłużnikami.
Nie wszyscy urzędnicy rządowi są chętni do przywracania równowagi tam, gdzie została ona zachwiana.
Masz rację, doktorze. Życzymy ci miłej i szybkiej podróży do Liang. Mieszkańcy tej miejscowości powinni się cieszyć, że będą mieli takiego wspaniałego nadzorcę spisu ludności.
Doktorze Wej,
Mistrzu W?
młoda kobieta dała mi coś dla tego, kto uratował jej życie. A czy nie mylę się, myśląc, że to ty?
Chyba tak, stary mistrzu. Prawdę mówiąc, wcale nie zrobiłem nic wielkiego.
Ona tak nie myśli. Przyjmij jej podarunek i szerokiej drogi, Wej Julan.
Następny kamień. No i wróciliśmy na statek. No to teraz wrzucamy ostatni kamyk. No i trzeba z nim porozmawiać. A nie, jeszcze nie. Po prostu nam brakuje.
Rozpocząłem wędrówkę, którą zawierał kryształ. Ciekawe, gdzie mnie zaprowadzi.
Dowiesz się. Najważniejsza jest shambhala. Skompletuj wszystkie części drogi, a wszystko stanie się jasne.
No tak jak widzicie, już mamy skompletowane.
Dlaczego
To
To już mieliśmy rozmawiane.
Nie pamiętam. Wytłumacz, co może...
Okej.
Przecież ja.
jeżeli bo
Dlaczego?
Pytanie brzmi, dlaczego my nie możemy jeszcze ruszyć? To bardzo proste, gdyż...
Co to?
to droga do Shambhali.
Nie przypomina mi żadnej drogi, jaką do tej pory widziałem.
Ale tę drogę przygotowali twoi przodkowie. Sześć jej części trzeba złożyć w całość. Kiedy to zrobisz i kiedy kryształ będzie gotowy, podążysz do Shambhali. Zapamiętaj drogę, po której będziesz szedł.
Co masz na myśli, mówiąc, kiedy mój kryształ będzie gotowy?
Wiem tylko, że zanim będziesz nim mógł otworzyć drogę do Shambhali, kryształ musi się zmienić.
Jak mam odnaleźć 6 części drogi?
Tutaj znajdziesz trzy. Każda z nich prowadzi do następnej, która jest dobrze ukryta.
Tak, ale my już zrobiliśmy. Po prostu jeszcze nam została jeszcze jedna, której nie zrobiliśmy, którą zostawiłem właśnie na ostatnim. Chodzi o to, że tutaj mamy jeszcze raz do użycia kryształu. Widzicie tą figurkę, że to jest inny? O, widzicie? O, to jest figurka. Tutaj mamy to samo, więc po prostu sobie jedziemy.
Okej. A nie, wróciliśmy, pomyłka moja. A, zaczyna mi się trochę walić. Teraz, dobrze brałem. No. Czekajcie. Nie, to już mamy zrobione. No to my wracamy, teraz możemy wrócić spokojnie na ziemię. Więc tak jak zobaczyliście, tu też mamy praktycznie już wszystko zrobione. No to my wracamy do naszego przyjaciela i trzeba z nim porozmawiać. I pokazać mu cały kryształ. Jak widzieliście, się po prostu zmutował. Jeżeli nie chce on rozmawiać na temat tego kryształu, to można nawet z nim porozmawiać teraz.
Mój kryształ zmienił kształt.
I ukończyłeś wędrówkę. Pozwól, żeby kryształ otworzył ci drogę do Shambhali.
Okej, to znaczy, że musimy po prostu położyć nasz kryształ tutaj. Włóż cedek numer 4. No dobrze, ja zaraz do was wrócę, ziomale. No, już jestem, tylko zawsze musiałem włożyć cedeka. Tak jak widzicie, znowu mamy te same kamienie kryształu. Co musimy zrobić? Po prostu nacisnąć na nasze podróże. To jest, myśmy byli tutaj i jeszcze raz. A nie, musimy po prostu, żeby aktywowały się znowu te kryształki. Tutaj, no i się pomyliłem. Widzicie, że macie, się zapalają. I ten. Troszeczkę ściszę. Witajcie w Shambhali. Miasto zapomnianych. O, to jest jakaś osoba. No dobrze, no to my idziemy, ale zanim z nią porozmawiamy, dowiecie się w ostatnim odcinku z serii Let's Play Atlantis 2 Beyond Atlantis. Ja dziękuję Państwu za uwagę i życzę dobrej nocy.